Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odzywam się do Was z samochodu, bo wypadamy, <laughs> nie wiem, czy to dobre słowo, ale wypadamy na weekend. Ja mam jeszcze urlop, dopiero w środę wracam do pracy, dzisiaj jest sobota. I e, udało nam się zorganizować chwilkę dla nas, tylko i wyłącznie dla nas, no i z psem oczywiście, nie wiem, czy go widać za mną. I jedziemy na weekend do Granady. Znowu, tak, znowu. Nie wiem, czy byliśmy tam niedawno i nawet Wam to relacjonowałam, ale powtarzamy i idziemy znowu do tego spa piwnego, czyli beerspa, bo to jest bardzo fajna sprawa. I my znowu jesteśmy w takim momencie naszego życia, że jesteśmy bardzo zestresowani i potrzebujemy troszeczkę luzu, nic nie robienia i totalnego obijania się i relaksu i w ogóle. I Granada jest dla nas bardzo fajnym miejscem do tego. Po pierwsze jest to bliziutko, bo to jest mniej niż półtorej godziny jazdy od nas. Po drugie miejscówkę, którą tam sobie znaleźliśmy, to jest dokładnie ten samo mieszkanie, które mieliśmy wtedy. To jest przepiękna lokalizacja, ciągle widać Alhambrę, bliziutko na ten taras widokowy, który Wam pokazywałam w nocy. Może teraz uda mi się go pokazać Wam za dnia, bo też warto. No i generalnie po prostu no, nasze buźki się cieszą, kiedy tam jesteśmy, dlatego, dlatego to powtarzamy. Jedzie z nami też Franiu i Mieciu. Chłopaki nie chcieli zostać niestety w domu i postanowili mi to potowarzyszyć w ten weekend. A jako że ja jestem totalnie bez makijażu, bo o trzeciej już idziemy do tego spa i, i stwierdziłam, że jednak e, to całe gorąco, jacuzzi, sauna, które tam są, e, lepiej będzie dla mojej skóry, jeżeli nie będę miała makijażu żadnego na sobie. Może moja skóra troszeczkę lepiej na tym skorzysta. E, dlatego no, muszę się Wam tak pokazać. No, samo życie, co zrobić. I pewnie powtórzę Wam niektóre widoki, które już Wam pokazałam w mojej trylogii z Granady. Jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, to serdecznie Was do niej zapraszam. Odnośnik znajduje się chyba tutaj. Marcin, po której stronie był ten odnośnik? Po tej czy po tej? Mówisz, że od serca. Tu mam, tak, tu mam serce na pewno, to musi być po tej. Tutaj znajduje się odnośnik. Oczywiście calutką zimę u nas nie padało. Autentycznie, no mieliśmy może ze dwa dni deszczowe przez ostatnie cztery miesiące. No i niestety na ten weekend zapowiadają całkiem ostre i duże deszcze, no ale no trudno, już nic z tym nie możemy zrobić. To jest jedyny weekend, kiedy możemy się gdziekolwiek wyrwać, dlatego pogoda nam jest straszna, mamy buty na zmianę i parasolki ze sobą. I jedyne, co najgorszego może się wydarzyć, to to, że po prostu nie będę nagrywała. Ale jeżeli widzicie tego vloga, to znaczy, że coś tam jednak się udało, dlatego zobaczymy się później.
Mm. What about one of the facts? We almost slowly drowning in sand. I wanna be an example how to feel a space between the shadows, and we suffer in it. We are passed by the atoms, and we
Już wróciliśmy z naszego spa. Nic Wam nie nagrałam spa, bo dzisiaj skupiliśmy się tylko i wyłącznie na relaksie. Także było dla mnie oczywistym to, że nawet nie wyjmę telefonu i nic nie chcę nagrywać, nie chcę żadnego zdjęcia. Ja już to mam nagrane, mam już zdjęcia stamtąd i już mi wystarczy. Dzisiaj poszliśmy tylko i wyłącznie się zrelaksować. Co jeszcze było fajne, to po już całym tym spa, czyli po jacuzzi, saunie i zonie takiej relaksującej, yy, mieliśmy jeszcze piętnaście minut masażu. Yy, I można wybrać między masażem pleców a stóp. Obydwoje wybraliśmy masaże pleców. Yy, mój był zdecydowanie lepszy, także jeżeli kiedykolwiek tam będziecie, to polecamy pana yy, większych gabarytów, bo jest po prostu zdecydowanie fajniejszy, bo mój masaż pleców zaczął się tak naprawdę od stóp i przyszedł po prostu aż do czubka głowy praktycznie. To było tylko piętnaście minut, ale jesteśmy obydwoje tak zrelaksowani po tym, że po prostu bardziej się nie da. Było niesamowicie, jesteśmy super zadowoleni. Różnica cenowa między samym, e, samym takim godzinnym spa, a tym godzinnym spa z piętnastominutowym masażem nie jest wielka, więc naprawdę warto. Dzisiaj jest sobota i Granada jest pełna. Jest ostatni weekend marca. Granada jest po prostu przepełniona ludźmi. Jest tutaj mnóstwo grup, mnóstwo y, wieczorów panieńskich i kawalerskich, także po prostu y, no jest tutaj tyle ludzi, ile dawno już nie widzieliśmy. Fakt faktem, że Granada w weekendy zazwyczaj jest pełna, no ale teraz już yy, i dobra pogoda i wszystko, bo, no bo jeszcze póki co jest ładnie, podobno padać ma dopiero jutro. Ja mam cały czas nadzieję, że nie. Ale jest ładnie, jest cieplutko, są dwadzieścia cztery stopnie, jest niesamowicie. Fajne jest to, że mieszkamy w samym środku tej historycznej części miasta, gdzie po prostu na każdym kroku, gdziekolwiek tam w przelocie, chodząc uliczką, widać Alhambrę. To jest niesamowite. Ale minusem tego może być, no niestety, hałas. To okno za mną to jest okno już na ulicę. My jesteśmy w troszeczkę innym apartamencie niż ostatnim razem, ale w tym samym, w tej samej kamienicy. I wtedy byliśmy na drugim piętrze, teraz jesteśmy na parterze. Także to okno to jest już okno na ulicę i co chwilę tutaj po prostu słyszę jakieś grupy przechodzące, krzyki, wrzaski, śpiewy i tak dalej. Mam nadzieję, że w nocy nie będzie tak źle, chociaż nasza sypialnia nie wychodzi na ulicę, tylko wychodzi na takie patio wewnętrzne w tej kamienicy, więc nie powinno być aż tak źle. No ale zobaczymy, zobaczymy. Wtedy było całkiem znośnie, wtedy było słychać tylko po prostu krzyki i, i śpiewy osób, które wracały po nocach do domu. Zobaczymy, jak to będzie tym razem.
Chcieliśmy oczywiście iść do Alhambry i, i zwiedzić Alhambrę ponownie. Niestety te nasze wakacje to były taki troszeczkę plan na ostatnią minutę. Nie wiedzieliśmy do samego końca, czy będziemy w stanie przyjechać tutaj w ten weekend, czy nie. Dlatego dopiero w tym tygodniu wzięłam się za szukanie biletów do Granady. No i oczywiście wszyscy mnie wyśmiali. Znaczy tak, na stronach internetowych biletów oczywiście nie ma i nie ma na najbliższe jeszcze trzy miesiące. Szukałam też po różnych agencjach y, takich wycieczkowych. Niestety tam bilety, które kosztują czternaście euro normalnie, bo normalne wejście do Alhambry kosztuje czternaście euro, plus jakieś tam ewentualne koszty manipulacyjne, to agencje sprzedają za jakieś pięćdziesiąt pięć euro. Nawet takich biletów nie było. Agencje już też nie miały biletów. Jedyną opcją, jaką znaleźliśmy, to jest po prostu jakieś tam wejście bez kolejki, wszystko fajnie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć euro za osobę. No to stwierdziliśmy, że chyba jednak nie, no bo y, ta różnica między czternaście euro a sto dziewięćdziesiąt dziewięć euro jest po prostu dla nas zabójcza i nie ma sensu. Wymyśliliśmy już sobie, że koło września y, przyjedziemy tutaj jeszcze raz, więc kupimy te bilety już teraz, tak naprawdę na wrzesień i to wcale nie, nie jest głupi pomysł, kupować w marcu bilety na wrzesień, bo przynajmniej będziemy pewni, że te bilety dostaniemy. Dobra, to ja lecę się naprawić troszeczkę, bo jestem calutka czerwona po tym relaksie, spa, masażach i wszystkim, po prostu jak burak. Także lecę się naprawić troszeczkę i ruszamy w miasto, bo, bo szkoda czasu, nie ma co siedzieć w domu.
And we suffer in it. We are passed by the atoms. I want to reach my sunrise. I want to feel like a wise man. I want to meet my bright sun. I want to free all of my signs. And we suffer in it. We are passed by the atoms. And we suffer in it. We are passed by.
No dobra, to już wyglądamy jak ludzie, a przynajmniej tak nam się wydaje. I idziemy na y, taras widokowy Świętego Mikołaja. Tam, gdzie Wam pokazywałam w ostatnich odcinkach widok na Alhambrę w nocy. Teraz mam nadzieję pokazać Wam to jeszcze za dnia, bo jeszcze jest dosyć wcześnie. Znaczy nie jest dosyć wcześnie, ale jeszcze jest światło. <laughs> Jeżeli jesteście w Granadzie, kiedykolwiek będziecie w Granadzie i nie wiecie co robić, to przyjdźcie właśnie do tej części, która się nazywa Albaicín i po prostu zgubcie się w tutejszych uliczkach. No dobra, za mną widać, że te uliczki nie są najfajniejsze, ale nie jest źle, tutaj nie ma się czego bać. Także zgubcie się w tych uliczkach i koniecznie, koniecznie, koniecznie idźcie na Mirador San Nicolás, czyli taras widokowy Świętego Mikołaja.
Everything is out of place. Feeling like my world is upside down. I just wanna find my way. Gotta get a breath before I drown. You've torn my world apart. I'm left with only scars. These pieces of my heart are the remnants of this love. I thought we had it all. We conquered every wall, but kingdoms rise and fall like us. Never would have thought it was you. Never would have known it was me. Everything we felt that was true was a lie. Couldn't see. We were on a high for a while before we came down like a wall. Everything is good for a time. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms fall. We were at the peak of love. Nothing in the world can make us drop. Things slowly came undone. It wasn't too long, then we were lost. You've torn my world apart. I'm left with only scars. These pieces of my heart are the remnants of this love. Never would have thought it was you. Never would have known it was me. Everything we felt that was true was a lie. Couldn't see. We were on a high for a while before we came down like a wall. Everything is good for a time. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms rise, kingdoms fall. Kingdoms fall.